Kurs dolara jest najniższy od 2 miesięcy, kurs euro najniższy od marca, nawet frankowicze odetchnęli. Złoty atakuje. O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Witaj, Przemku.
Witaj, Zbyszku, witam Państwa.
Jak komentujesz tę sytuację, że złoty nagle zaczął się tak wzmacniać?
Sytuacja faktycznie z punktu widzenia złotego istotnie się poprawiła. Przede wszystkim tutaj należy zwrócić uwagę na czynniki globalne. O ile droga do jakiegoś takiego trwałego ożywienia gospodarczego będzie na pewno długa, to inwestorzy przez pewien czas omijali rynki wschodzące, takie jak Polska, szerokim łukiem, koncentrując się przede wszystkim na aktywach rynków rozwiniętych w Stanach Zjednoczonych, trochę Europie. No dlaczego? Dlatego, że rynki wschodzące są biorcami kapitału globalnego i każdy kolejny wstrząs byłby dla walut rynków wschodzących znów bardzo niebezpieczny. Natomiast w momencie, kiedy minęło tych kilka tygodni, najgorsze scenariusze się nie sprawdziły, a skrajnie ekspansywna polityka banków centralnych sprawiła, że też te napięcia w systemie finansowym zniknęły, albo w dużym stopniu zniknęły, no to inwestorzy zauważyli, że te rynki wschodzące cały czas są dość tanie i warto być może przy tych dużo lepszych okolicznościach niż w marcu po nie sięgnąć. No i jakby od paru dni obserwowaliśmy najpierw na walutach spoza Europy, później przeniosło się to do nas, napływ kapitału. Jednocześnie widzimy, że on napływa i do złotego, i na GPW, więc faktycznie widzimy, że to jest trochę poważniejszy kapitał. To jest dobry znak, to znaczy, że ten moment najgorszy moment słabego złotego jest prawdopodobnie za nami. No i oczywiście tutaj może być jeszcze bardzo różnie, bo rynki ogółem moim zdaniem są teraz zbyt optymistyczne co do perspektyw, ale z punktu widzenia złotego wydaje mi się, że do tych poziomów możemy już nie wrócić, które widzieliśmy wcześniej, czyli 4,60 za euro, 4,30 za dolara, 4,35 za franka.
Właśnie, przepraszam, bo rozmawiamy, gdy dolar kosztuje 4 zł 8 groszy i pojawia się nawet pytanie, czy możliwe jest, że kurs powróci do poziomu 4 zł.
Raczej już tak naprawdę byliśmy bardzo blisko tych 4 zł. To będzie oczywiście pewna zmienność, pewne wahania, ale ja myślę, że docelowo będziemy poniżej 4 zł. Dolar jest bardzo przewartościowaną walutą. W tym szczycie niepokojów rynkowych był najbardziej przewartościowany praktycznie w historii takiej, którą można sensownie analizować, patrząc wobec koszyka swoich partnerów handlowych i uwzględniając różnicę w inflacji. Więc taki mocny kurs dolara miał małe szanse na utrzymanie się bez dużego poziomu strachu na rynku. W momencie, kiedy ten strach ustępuje, No to nie ma absolutnie żadnego uzasadnienia dla tak mocnego dolara. I on traci. I jakby ten proces powinien postępować, chociaż pewnie nie liniowo, bo tak jak powiedziałem, rynki są teraz bardzo optymistyczne co do perspektyw, a te perspektywy no, nie będą takie aż, to nie jest tak, że wszystko wróciło już do normalności i w zasadzie możemy wymazać te ostatnie 3 miesiące z pamięci i funkcjonować tak jak jeszcze na początku roku. Więc jakby też nie spodziewałbym się szybkiego jakiegoś marszu ku umocnieniu złotego, tak jak to widzieliśmy w ostatnich dniach, ale te kursy powinny się ustabilizować na niższych poziomach. Kurs euro w okolicach 4,40, kurs dolara no być może nawet poniżej 4 w pewnej perspektywie, kurs franka z szansą do zejścia niewiele powyżej 4. Taką widziałbym perspektywę dla naszej waluty.
Czyli jeżeli będziemy wyjeżdżać na wakacje poza Polskę, to mogą być to bardzo tanie wakacje, tak?
No, to czy będą bardzo tanie, to jest oczywiście kwestia wielu zmiennych. Będą one na pewno tańsze w tym roku dla tych, którzy wyjadą. Nie z tego powodu, że złoty jest mocniejszy, bo złoty jest cały czas słabszy niż rok temu, pamiętajmy o tym, mimo tego umocnienia, cały czas kursy euro, złoty, dolar, złoty są wyżej niż rok temu, ale taniej jest pod innymi względami, tańsze jest paliwo, również branża turystyczna będzie kusiła różnego rodzaju ofertami, chcąc przyciągnąć turystów, którzy no jednak mogą być ostrożni w dużej mierze co do takiego spędzania czasu, jak to miało miejsce w przeszłości. Ale tak, no jakby ten kurs, spadek kursu euro złotego, dolar złotego następuje z naszego punktu widzenia, gdzie wyjeżdżamy, jeśli chcemy wyjeżdżać za granicę w dobrym momencie. No dla krajowej branży turystycznej może to nie jest taka dobra wiadomość, bo pewnie tutaj były oczekiwania takie, że właśnie z różnych względów będziemy spędzać te wakacje w kraju.
Nie wiem, czy może pamiętasz, jak się ma turecka lira, bo Turcja była kiedyś całkiem niedawno bardzo popularnym kierunkiem podróży wakacyjnych dla Polaków.
No tak, ale pamiętajmy o tym, że w krajach z jakby słabymi walutami często koszty są liczone w dolarach i to niekoniecznie, nie wiem, słaba lira turecka oznacza, że w Turcji wakacje będą bardzo tanie. Częściowo wpływa to na koszty, ale duża część kosztów jest jednak w dolarach czy w euro, więc tutaj bym na takie historie nie liczył. Idąc tym tropem, to moglibyśmy powiedzieć, że w tym roku trzeba lecieć na wakacje do Brazylii, bo ze względu na wyjątkowo ciężką sytuację, no, brazylijski real jest tani. No tak do końca to nie działa.
No, też nie kursy o tym wszystkim decydują, ale jakby podsumowując, no te wyjazdy przez tańsze paliwo, przez właśnie teraz umocnienie złotego, no będą się prezentować trochę bardziej korzystnie.
O tym, że polska waluta bardzo się wzmocniła w ostatnich dniach, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.